Witam Was w kolejnym odcinku. Ym, tym razem wracamy do Amusement Park. Mam wytrych, a nie, padlock key, no to klucz do kłódki. Wiem, gdzie jestem. <clears throat> I musimy wrócić tam do tej kłódki, ją sobie otworzyć. Tu się jakoś tędy chodziło. Tak. To są te podziemne, które ja byłam w pierwszym poziomie właśnie, a że jesteśmy z powrotem w pierwszym poziomie, to po prostu musimy sobie tą, tymi ścieżkami poprzełazić powtórnie. I teraz tu. <coughs> Przepraszam. Tak, tutaj jesteśmy koło tego szkła. Ja tam wcześniej dźwignię uruchamiałam, żeby tam mi się otworzyła ta zapadnia. I teraz tu. I chyba poznajecie, gdzie jesteśmy. Eee, tędy się wychodziło? Tak. Fortune teller. Co tam jest napisane na górze? Mystic Eye. Okej. Ja powiedziałam All Seeing Eye na to, ale spoko. <clears throat> Wchodzimy w tam, gdzie jest ta gęba tego z It. No ale nic się... Aha. Chciałam powiedzieć, nic się nie dzieje. Stare drzwi. Hmm. Hello. Ouch. Kolejne drzwi, aż się boję. Jak to jest jakiś... Ups. O, o, aha, tam była... Okej. Tam była drabinka na górze. Spoko. No ale tam jest szkło. Hmm. Trzeba pewnie szybko przejść, tak jak to już miało miejsce. Jest apteczka na końcu, spoko. Bardzo miło. Aha, są drzwi, nawet nie wiedziałam. Zamknęły się za mną. A, to jest lustro. Widzę coś.
Mm. Mm. Aha, okej. Czy to jest Crystal Ball? Crystal Ball. Jej. Coś tu jeszcze jest, jakieś przejście. Granatnik. Aha, przejście się otworzyło, okej. Chciałam szukać przejścia ukrytego. Samo się znalazło. Ja muszę apteczkę teraz. Ileż ja mam życia? Pyrka mi to, biorę to. Znowu zapisuję na jednym slocie, Boże. Hmm. To ja tą Crystal Ball mogę. Muzyczka się zmieniła. Co było? Tu coś jest. <gasps> Jezus! Boże. Ej, jakiś demoniczny klaun. To ja na niego tego granatnika biorę. Aha, zabił mnie. Okej. Apteczkę też wezmę, bo mimo wszystko. Nie no, hit. Gdzie on się pokazuje? Tu się pokazuje. Jest, pewnie do tego trzeba. Okej. Coś tu się świeci. O, o. Czy to jest jakieś tajemne przejście? Nie wiem, o co chodzi. Nic tu nie widzę. Co było? Okej. No nie wiem, po co to było. Okej. Zawał.
Jakieś, a może tam drzwi jakieś ukryte są? Aha, ukryty klocek. Ja myślałam, że to będzie do suwania. Okej. Sekrety już mam... Kuźwa. Sekrety już mam wszystkie, jest gorąco mi teraz. Muszę wyłączyć ogrzewanie. Wezmę apteczkę, bo ten klaun mnie pewnie... No pewnie, że mi zjechał życie. Uff. Coś zostawia? Nie. Nie no, demoniczny klaun. <laughs> Rewelacja. Nie wiem, co ja mam teraz. Aha, Crystal Ball. Okej. Okay. Ha. Tak myślałam, że to się... Um, e, o co chodzi? Aha. What? Czy to jest nowy poziom? Ramla. To króciutki był ten poziom. Słuchajcie, jak to jest taki króciutki, ja je połączę. Jakieś instrukcja chiromancji. Map of the hand. Talk to the hand, Lara. Czy to jest Ramla? Nie, to jest ta wróżka pewnie. Ta fortune teller. Co to jest? Tego się nie da podnieść. Ta, co zginęła bez śladu z opisu. Okej. Te firanki coś mają. Nie da się ruszyć trupka tego. Jakieś tajemnicze rzeczy. A, tu się da wejść, już widzę. Sprawdzę jeszcze te półki z drugiej strony. Da się wejść na pewno, bo przyświecało właśnie, jak ja się obróciłam to. Do pchania coś, okej. Aha, jestem za tym, nawet nie wiedziałam, że tu klucz jest. Coś się otworzyło. Aha, nie da się tu. Czyli muszę wrócić, spoko. Fajne to. Fajne to miejsce. <laughs> Tam po drugiej stronie jeszcze firanki prześwietlały się.
Aha. Czyli ten można było z różnych stron. Fortune teller. <clears throat> A, to tu się. Czy to jest Ramla? To jest Ramla. Fajny automaton. Jak w czasach wiktoriańskich. Czyli koniec dziewiętnastego wieku. No i co? Weźmiesz La- Lara? Aha, Ramla ski. Klucz w tyłek, spoko.
Hello, Miss Croft. Ramla has been waiting for you. Ramla is waiting to help you choose your next path.
Ramla pomoże mi wybrać moją ścieżkę następną. Bierzesz Ramlę? Nie? Szkoda. Ramla mi pomoże wybrać ścieżkę. Spoko. Fajna Ramla. Fajny Ramla tak naprawdę. Koniec. <laughs> Słuchajcie, bardzo fajna gra. Jezus, ziewa mi się. Taka pogoda. Bardzo fajna gra. E, bardzo inna niż wszystkie. E, nie jakieś tam standardowe, przypominające cokolwiek gry. E, nie była jakaś szalona, jakaś psychodeliczna, tylko po prostu zwykła, fajna e, gra. Bardzo mi się podobała. Jedyny moment frustracji to był oczywiście ten szczur. E, beznadziejne kierowanie, ale, ale do opanowania. Później już trochę, trochę się bardziej przyzwyczaiłam do tego sterowania, już nawet jakoś tam nie było tragicznie. Na początku było. Um, ogólnie gra, nie pamiętam jaką ona miała ocenę, zajrzę sobie. Mm. Czekajcie chwilę, muszę wejść w galerię, sobie zawsze robię zdjęcia. Mm. Ramla, ocena dziewięć zero jeden. No ja jej też dam osiem i pół. dziewięć jej nie dam, nie. Ale osiem i pół tak, bo za inność, za, za rozwiązania, za skomponowanie w ogóle całej tej historii i, i nie wiem jak to się powiedzieć, customizing wszystkich elementów. Zrobiła własne elementy do całej gry, w sensie nie korzystała z jakichś starych, oklepanych y, y, elementów, tylko stworzyła je od nowa całkowicie. Stworzyła kompletnie nowy, oderwany od wszystkiego świat. Mugs. Polecam inne jej gry. No, niedługo będą święta, powiedzmy niedługo. <laughs> Dopiero się lato skończyło, ale spoko. To i tak już teraz, to już z górki, więc ona ma bardzo dużo świątecznych customów. Pewnie jakiś zagram na święta, bo czemu nie? Chociaż świąt sama nie obchodzę, to no, generalnie takie klimaty w grach całkiem spoko. E, polecam tą grę. Nie wymagało to żadnych specjalnych skilli, żadnych. Trochę po prostu spostrzegawczości i, i samozaparcia, jeśli chodzi o szczura. No i tyle. E, ja się z wami żegnam i do następnych projektów, do następnych customów i pa pa!
Don't you think you've seen enough?